Lecimy na iglicę i będzie dobrze. Co prawda jest daleko, ale...
No. Ale
O, widzę, że już parę osób tam leci, ale damy radę. Tak, Amelka, będzie dobrze?
tak. My jesteśmy zajefani. Tak?
Tak. O, jesteś nade mną.
To tak?
Słucham.
Mam dla ciebie challenge.
Nie chcę żadnego challenge'u.
Proszę. O.
Ale może ja nie chcę.
Nie możesz dotykać koloru niebieskiego. Ale tylko w tej grze.
No dobrze.
Nawet broni nie może. W tym kolorze. Macie jakieś niebieskie bronie?
Ja nie mam.
Bo te twoje się nie liczą. Jakby co.
O, masz, rozwal to.
A ty tego nie możesz dotykać. Więc będzie ciężko, prawda?
Tak.
Tylko nie oszukuj, dobra?
Dobra, ty też. Dawaj, chodź na tą iglicę.
Ale mnie nie obowiązuje ten challenge. To jest tylko to ciebie, wiesz? Ja tobie dałem go, a nie nam.
Słyszałem.
O, strefa się liczy.
Dawaj, chodź szybko na tą iglicę.
Dobra. Może ci wymyśleć jakąś karę, dobra? Jak ci nie uda się.
Sobie wymyśl karę, a nie mi.
Jak ci się nie uda.
Pięknie.
Tata, dałeś coś niebieskiego. Wiesz? To jest korolka.
Wiem.
Czemu złamałem?
Dobrze. Amelciu, bo się nie da tutaj tak.
Co?
Nie da się tutaj zrobić tak. Oj, strefa, uciekamy.
Da się, niektórzy robią, że nie mogą dotknąć koloru zielonego.
No ale to zielony to jest co innego, bo niebieski to jest przecież tutaj ten siurb cały.
Tata.
Słucham.
Ale wziąłeś i tak deskę. A deska jest niebieska.
Chodzisz? A, ty tu jesteś już.
Już wchodzę.
No ale czemu wyszłaś, jak cały czas strefa nas goni?
Mam szybszy transport. Mama, zasłania mi swoją dupcią. Mamo. Jestem na potrójnej iglicy. Wiesz, tata?
Tak, słyszę cię.
A co? Są, ale dziwne są te potrójne iglice jest.
No dziwne, może i dziwne.
Dobra, jedną iglicę prawie. Dobra.
Trzęsienie ziemi by było, prawda?
Nie wiem, myszko, nie wiem. Idę tam do ciebie.
Przyjdziesz mi pomóc?
Tak, już idę.
Bo ja się zajmę iglicą, a ty mi tymi botami.
No już, żeś za szybko do przodu poszła.
Ciągle. No szłam przed siebie. A to jest zero budowania?
Tak.
A to w środek trzeba tam strzelać? Gdzie tu trzeba?
Ty, ja nie mam już pocisku.
Właśnie ja też znowu w ogóle nie mam. Bo ogólnie tutaj nie jest trudno. Tata, nie dotykaj koloru zielonego, jak tak. Dobra?
Aha.
W następnej rundzie. Masz coś zielonego w ogóle na sobie?
Nie. Spodnie ona ma.
To będzie trzeba do tego challenge'u nie mieć takich spodenki.
Czekaj, bo tu strzelają. Uważaj, bo tu są typy.
Tak, nie może mi trafić Bambik. Jak tata?
Uważaj, bo trafi.
Mów dobra.
A szkoda, że nie można wyrzucać złota, prawda?
Szkoda.
To byś mi wyrzucił trochę.
Trochę. Trochę tak.
Dużo! Mi chodzi o dużo. Dużo byś mi wyrzucił? Tata, chodź tu do bankru.
Tak. Do bunkru.
Banku. To jest bank. Nie mamy rangi. Musimy zdobyć rangi S.
No to trzeba zabijać.
No to ty zabij.
Już zabiłem trzech.
Ojojoj, strefa.
No strefa, strefa.
A ogólnie...
Ale masz tego rifa.
No, a nie mamy rangi S. A ty grałeś... A z kim grałeś, że się odradzaliście? Z kim to grałeś?
No już myślisz, że pamiętam. Dawaj do rifa wejdźmy.
Mam apteczkę.
No ja też mam apteczkę, ale po co marnować, jak można do rifa wejść?
Holownik. Holownik mnie zaprasza do ekipy. Mogę zaprosić go?
Możesz.
Jest Oliwier. Ale dla mnie holownik.
To jest Oliwier Paluch.
To jest To jest holownik.
Tak, nazywam się Holownik.
Siema.
Siema. Cześć, zaproś Maxa.
Po tej rundzie wyjdę do was, dobra? Albo... No później dołączę do was, dobra?
Okej, dołącz.
No później dołączę do nich.
Dobrze, wygramy tylko albo i nie.
A wiesz, że tą skrzynkę się otwiera strasznie długo? Ale można ją przecież zniszczyć.
Dawaj, chodź Amelciu, idziemy do strefy.
Ale nie daj.
Tam mamy samochód jakiś.
No.
Ja mam ptaka. Czekaj, tata.
Jedziemy po koronkę?
Tak.
Uuu.
Pepe.
Chodźmy, może zdążymy, ale ona jest na tym. Na górze. Chodź, może najpierw tych rozwalimy.
No to nie zdążymy.
No nie zdążymy, nie uda nam się.
Da.
Tu w samochodzie są.
Mogę iść poduszka?
Możesz.
Ta rękawice to mi się tak w ogóle nie przydają. Chodź. Mam glutka, mam glutka, czekaj na mnie, ta, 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 ta. No tata!
No wchodź. No wchodź.
Nie trąć, nie trąć mnie.
Gdzie oni pojechali? Tu są. Dawaj, atakuj.
Auto im się rozwali.
Pięknie.
Chodź.
Ha. Bierz złoto i wszystko inne.
Weź to.
Co weź to?
Weź to. To jest fajne. No, ale ja go nie lubię.
Dobra, chodźmy do strefy, jedziemy.
Ale wziąłeś to?
Co to?
A to coś wezmę.
Nie, nie brałem tego, ja tego nie chcę. Czekaj, chodź weźmiemy tego jeepa. Zmienię na jeepa.
A po co zipa? Po co zipa?
No dobra, no to wracamy do tego.
Nie to!
No to jedź tym.
To auto. Nie, jakiś... To ty wsiadaj do mnie. Do strefy.
No.
Ja lubię też jeździć. Bum, bum, bum. Prawda?
Prawda. O Jezu, ile tu rzeczy było.
Cofnąć się?
No, jak chcesz.
Apteczki.
Ej no. Przejadę.
Jej, typy idą, uważaj.
Przejadę. Zostaw moje autko. Fajne autko ma.
Fajne, ale uważaj, bo strzelają.
Ała! To boli! Jeszcze pan. Nie <gasps> On ma pomponi!
O. Weź se to niebieskie. Masz.
Pomponi!
Weź to. I apteczkę. Kurde, zmieniłaś się, no wiesz co.
<laughs>
Apteczkę weź i to. Masz apteczkę jeszcze. I uważajmy, bo idzie ten. Medaliony. Z tej strony. Wziąć to niebieskie, wziąć.
Ale dobrze, żeby...
Dobra, chodź, wchodzimy. Dawaj. Czekaj, tu jest jeszcze jeden. Dobra, chodźmy. Do strefy musimy jechać.
No.
Olejemy ich wszystkich.
Ja wiesz, że to jest medalion.
Kurde!
Jezus, to są medaliony!
No wiem, zauważyłem.
Uciekać?
Tak, uciekaj, uciekaj. Uciekaj! Uciekaj do strefy.
Auto... Dobra, opony mi nie przedziurawili, ale jadę jak... nie wiem co.
Uciekaj, uciekaj, ja niepotrzebnie wyszedłem.
Mhm. Ja jestem... Jestem w kropce! Jestem sama jak palec. Ale moja trasa jest...
I zdobyliśmy S. Zdobyliśmy S, zobacz. <coughs>
No. Nie. Zamienić się w potwora?
Tak. Jak będziesz potworem, to walcz z nimi.
A ma?
Nie zostało ich dużo.
To się na razie odmienię.
6 drużyn.
Boże. Nie, zginę.
Zamień się w potwora. <coughs> No.
A, nie przeżyję tego.
Dawaj do góry, do góry, do góry!
Po ile bije strefa? Po ile bije strefa?
Po dużo.
Po 5. Po 5.
Dobra, bierz apteczkę i wchodź na górę dopiero. Jesteś nietoperkiem, także będzie dobrze.
Mogę być nietoperkiem.
No możesz być, tak.
I jestem nietoperkiem dla mnie w prawdziwym życiu.
Dawaj nietoperka i idź na górę, idź na górę. Nietoperek i wleć tam na górę. Za tym blokiem jest góra, za tym blokiem jest góra. Po lewo.
Czekaj, mi się chyba się zawiesiło i nie mogę nim być. Wiesz?
O, widzisz? I tam leć. Tam jest strefa. Pięknie idziesz do strefy, tak.
Jadę. Jadę.
Może wygrasz.
Nawet
Ty, został tylko jeden typ. Idź do strefy, weź pistolet. Weź pistolet i będziesz do niego strzelać i może wygrasz. Idź do strefy. Jest.
nie.
O, no trudno.
Do lobby.
Ale prawie ci się udało. Kurde, jesteś dobra.
Do lobby?
Tak, do lobby.